Ile jest warte ludzkie życie w Polsce? 1 680 000. To otrzymałem taką kwotę, jak przemnożyłem, 3,5 tysiąca złotych przez 40 lat pracy. Czyli ubezpieczalnia, jakby miała wypłacić, to przykładowo ktoś umrze w wieku 25-30 lat, to mniej więcej tak wyglądałaby kwota. Ale czy rzeczywiście tyle życie jest warte? Życie w Stanach wyceniane jest na ponad 3 miliony dolarów przez ubezpieczalnię, mówię. Tam jest algorytm, który mówi, jak robisz to i to, twoje życie warte jest tyle. Jak robisz coś innego, życie warte jest 6 milionów, jak jesteś lekarzem, prawnikiem i tak dalej, bo twoja produktywność jest inna, czyli nie zarabiasz 2000 dolarów, tylko zarabiasz 15 tysięcy dolarów miesięcznie, tak? Ale do czego zmierzam? Ile warte jest twoje życie? Można odnieść też do marzeń. Ile warte są twoje marzenia? Słuchaj, mogę powiedzieć, jakbym podszedł do ciebie i powiedział, zadał ci pytanie, odkupię twoje marzenia za milion, znaczy daj mi swoje marzenia, zrezygnuj z nich, nigdy nie zrealizujesz tych marzeń, obojętnie czy to piękny dom, czy osiągnięcie jakiegoś statusu majątkowego, czy pracy, czy hobby, czy niesamowitości, czy pięknej kobiety w twoim życiu, idealnej rodziny. Zabieram to, daję ci milion. Czy zgodziłbyś się? Tak samo jak z tym życiem, tak? Że nie wiem, czy ktokolwiek by się zgodził za 1,5 miliona złotych oddać swoje życie. Nasze życie jest dużo więcej warte. Ale życia, wracając do pytania z marzeniami, czy oddałbyś swoje marzenia za pół miliona, za milion, za jakąś fajną sumę, za 2 miliony złotych oddałbyś marzenia, żeby żyć jak warzywo, gdzieś w zabitej dziurze, bez możliwości rozwoju, bez spełnienia tych marzeń? Czy życie miałoby sens? Czy życie miałoby jakąkolwiek wartość, tą na papierze, którą właśnie możemy podliczyć w ubezpieczalni? Chociaż nikt notabene w Polsce, kolega z branży ubezpieczeniowej powiedział mi, nikt na milion się nie ubezpiecza, to już jest jakiś kozak, jak ktoś ma ubezpieczenie na milion, bo to kosztuje kilkaset złotych miesięcznie, także Polacy są ubezpieczeni co na 50-100 tysięcy na życie. Ja, słuchaj, ubezpieczać się nie muszę, bo nie mam rodziny, dzieci, alimentów nie płacę, także nie muszę nikogo zabezpieczać. Jakbym miał fajną rodzinę, to bym pomyślał wtedy o mojej małżonce, ile milionów ona ma dostać notabene, jak ja, coś by ze mną się stało, czy będę miał wypadek na motorze jakiś podobny, poważny. Ale do czego zmierzam? Konkluzja. Życie bez marzeń jest niewiele warte. Bez marzeń, które możemy zrealizować, bez marzeń, które wręcz realizujemy. A zobacz, ile ludzi, ile z nas, ile naszych sąsiadów, ile naszych nauczycieli. Widzimy, może ma jakieś marzenia, ale my ich nawet nie widzimy. Widzimy tylko, że człowiek żyje normalnie, ale nie ma żadnej realizacji, znaczy nie podąża w jakimś konkretnym celu, zadowala się przeciętnością, tak? Ja mówię, nie zadowalaj się, słuchaj ludzi, którzy spełniają te marzenia, wiedzą, jak je spełnić, tak? Przystąp do naszego programu 24 kroki. Ten program do wolności finansowej jest bardzo konkretny. Część z Was myśli, że to jest tylko gadanie, tak? Za puste rozmowy, za puste gadanie nikt pieniędzy nie bierze. Możesz przyjechać do mnie za darmo. Mogę Ci pokazać, gdzie jesteśmy.
Tutaj pan właśnie przyniósł notabene hamburgera, którego zamówiłem, wegańskiego. Fajny hamburger tutaj na plaży, wegański można kupić. Muchas gracias. Bardzo fajni Meksykanie, akurat nie zobaczymy, uciekł, ale Meksykanie są bardzo, bardzo mili. Ale wracając do konkluzji, zróbmy coś ze swoim życiem. Za darmo porozmawiać, możesz przyjechać tutaj. Ja namawiam każdego, żeby przyjechał, czy nawet zatrzymał się u mnie za darmo na parę dni, zwiedził Karaiby, zobaczył, gdzie ja przebywam tutaj na kempingach i w najfajniejszych hotelach i tak dalej, na plaży, z super wyluzowanymi ludźmi. Ale jak do tego dojść? 24 kroki. Jak nie widziałeś jeszcze innego wideo, gdzie pokazuję, co robimy w środku tego kursu 24 kroki, czyli jaki jest pierwszy krok, film nazywa się Pierwszy Krok. Pierwszy z 24. I co dalej robimy na kursie, jak wyglądają te 24 kroki, pasywa, aktywa, jak oszczędzać, jak nie oszczędzać, jakie błędy wykonujemy, jak zakładamy biznes, MLM, dropshipping czy inne kwestie w nowoczesnych biznesach. To wszystko omawiamy w krokach, podświadomość, programowanie, aura, energetyka ciała, jak milionerzy żyją od 6 rano, co robi milioner, jak mu się chce spać w ciągu dnia. A taki Bill Gates nie ma czasu i spać o 14, słuchaj, na godzinę, dwie, albo nażreć się tak, żeby go zemdliło i on będzie pił teraz 8 kaw, bo mu się spać zachciało po takim wielkim posiłku. Czytaj, jak się odżywiają tacy ludzie jak ja, jak żyją, jak ćwiczą ludzie zamożni, jakie robią ćwiczenia w przeciągu dnia. Tutaj wybiegam już nawet dalej, ponad 24 kroki. To otrzymasz w gotowych dwóch kursach w pakiecie 24 kroki. To są dwa kursy plus zajęcia na żywo. Olbrzymia wiedza, warta tysiące, jeżeli nie setki tysięcy, czy miliony złotych, bo żeby przeczytać, dowiedzieć się tego, o czym mówimy w tym kursie, to zajmuje lata, tak? Czy dwie dekady moich doświadczeń. I to nie doświadczeń, gdzie ja siedzę w zabitej górce gdzieś tam w jakiejś małej miejscowości czytam książki, tylko czytam książki, spotykam oświeconych ludzi i podróżuję dookoła świata, żeby jeszcze rozszerzyć ten światopogląd, żeby jeszcze akcelerować. No ostatnio czy dzisiaj nie podróżuję, dzisiaj pracuję tydzień, dwa. Napodróżowałem się. Ile można 10 lat się przemieszczać, czy co miesiąc, 2 miesiące być w innym kraju, mimo tego, że masz bazę gdzieś w Meksyku czy w Polsce. Ile można, tak? Dołącz do naszego programu, zobacz, jakie te kroki są konkretne. Jeżeli nie widziałeś jeszcze wideo pierwszy krok, jeden pierwszy krok, to obejrzyj ten materiał, bo tam w 10 minut pokazuję, jaki jest nie tylko pierwszy krok bezpłatny, gdzie nie musisz do kursu przystępować, a naładować się pozytywną energią i na przyszłość zmienić swój program, zmienić swoje życie, zmienić swoją podświadomość, ale też pokazuję, jak w katalogach szkoleniowych mam wiedzę uporządkowaną, ile to jest 24 kroki i jeszcze więcej rzeczy, które omawiamy w tych dwóch szkoleniach, które są w pakiecie 24 kroki do wolności finansowej. Bardzo konkretne rzeczy. Bardzo. Możesz zmienić swoje życie, a raczej ostatnio w mailu napisałem, Zmień swoje życie przekreślone, żebyś nie musiał tutaj ciężko pracować, bo zmień swoje życie, ze zmiany się ludzie w ogóle boją, o czym mówię czasami w filmach. Ja mówię, zmiana to, że wygrywasz milion, czego tu się bać? A zmianę ludzie kojarzą, że muszą przenieść się do innej pracy, przenieść się do innego miasta. Ja mówię, nikt ci nie każe się nigdzie przenosić, ani nic zmieniać, że coś, co wymaga wysiłku. Zmień po prostu swoją pensję, zarabiaj 3 razy tyle. To jest zmiana, o której ja mówię, tak? Więc zmień swoje życie przekreślone na usiądź spokojnie w fotelu i pozwól, że ja ci pokażę, jak to życie zmieni się samo po tym, jak obejrzysz nasze szkolenie i będziesz uczestniczył w kilku zajęciach na żywo, czy w wielu instruktażach wideo i zajęciach na żywo po tym, jak obejrzysz kilka tych materiałów. Wrócił mój kolega, właśnie poszedł się kąpać. Kolega z Couchsurfingu, z kilkoma osobami siedzę z Couchsurfingu, to jest taki serwis, gdzie ludzie wymieniają się, jak masz couch i możesz kogoś ugościć, to ludzie z całego świata przyjeżdżają, za darmo się zatrzymują u ciebie w domu. Także nie jest to dla ludzi ani zamkniętych, ani ograniczonych umysłowo, tylko dla ludzi, którzy są otwarci, dla ludzi, którzy mogą kogoś... I'm showing the front camera. Bo kolega tutaj zaczął machać znowu, tak. I'm showing the front doing the video. Więc Couchsurfing to jest taki projekt, który funkcjonuje od dekady czy półtorej. Fantastycznych ludzi, podróżników możesz spotkać. Ja w ten sposób nie tyle co podróżuję, co hostuję, czyli przyjmuję ludzi z całego świata. W Cancun przez 7 lat, jak mieszkałem, teraz w Tulum, tu gdzie jesteśmy dzisiaj. Ale zagrzmiało, słyszeliście? Chmur jako takich mocno nie ma, ale czasami jest przelotny deszcz na Karaibach. Także jest tutaj przyjemnie. O, tam idzie dziewczyna po plaży, nie wiem, czy będzie widać. Dziękuję bardzo serdecznie za wysłuchanie chwilę wideo. Słyszymy się na naszych otwartych webinarach The Switch. Ja mówię, nie masz energii, nie wiesz, od czego zacząć. Nie tylko pierwszy krok obejrzyj, jak zacząć, ale dąż do szkolenia, żeby na tym pierwszym kroku się nie skończyło, bo wiele ludzi obejrzy, zje chipsy, o, pierwszy krok, fajnie, bum, jutro dzień świstaka, zapomnisz, nie chce się i tak dalej, nie mam siły, czy już nie pamiętam. Uczestnicz w szkoleniu, złap ten rozpęd, złap ten rozpęd, rakieta musi się oderwać od ziemi. Jakbyśmy sami mieli tą energię, żeby oderwać się od ziemi, to większość chodziłaby milionerów po Szczecinie, po Polsce, po Tulum, tu gdzie mieszkam, a jednak większość ludzi pracuje na etacie, nie ma tyle pieniędzy. Rakieta potrzebuje energii, żeby oderwać się od ziemi, wyjść na orbitę i wtedy już płyniesz, wtedy już lecisz, wtedy już zarabiasz po kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, tak jak niektórzy ludzie, których znam tutaj w Polsce, za granicą. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Widzimy się na szkoleniu 24 kroki. Trzymaj się, Michał z tej strony, cześć.